Witajcie kochani na kanale Cocolity. Sezon studniówkowo-karnawałowy jest już oficjalnie rozpoczęty. W ten wyjątkowy wieczór musisz błyszczeć, a ja pokażę Ci, jak to zrobić. Dziś pokażę Ci, jak najlepiej aplikować produkty sypkie, pigmenty lub brokaty, tak aby były widoczne, ale też żeby trzymały się przez całą noc i żeby nic się tam nie osypywało. Pewnie słyszałaś o czymś takim jak primer, jak klej do brokatu. Na stronie Cocolity możemy znaleźć kilka propozycji takiego produktu, jak na przykład glitter primer z marki NYX, jak Glitter Glue z marki Makeup Revolution. Bardzo podobny produkt ma również marka Hean. Te wszystkie produkty są dostępne na naszej stronie internetowej. Różne produkty, ale cel jest jeden. Utrwalenie, przytrzymanie wszystkich sypkich formuł, które nałożymy na ten klej tak, aby trzymały się przez całą noc. Bardzo fajną sprawą przy tego rodzaju produktach jest to, że możemy nakładać je na oczy, na twarz, na usta. Dla tych bardziej odważnych są one kremowe. Chodzi o to, żeby nałożyć je na skórę i zanim zaschną, ponieważ są to produkty delikatnie zastygające i one się kleją. Więc zanim zaschną, musimy nałożyć na to pigment. Dzięki temu ten pigment bardzo ładnie wklei się w naszą kremową formułę i będzie trzymało się nam to przez całą noc. Ja Wam zaraz pokażę, jak to wygląda. Zanim zaczniemy nakładać naszą bazę na powiekę, ja pokażę Wam, jak to wygląda na ręce. Nakładamy niewielkie ilości bazy i rozcieramy ją delikatnie na skórze. Ona po chwili zaczyna robić się coraz bardziej klejąca. Pokażę Wam też później pigmenty, jakie możemy zastosować. Zrobimy sobie teraz próbę w miejscu, gdzie mam nałożony klej. Nasypię brokat. Tu nie ma kleju. Zobaczymy, który pigment zejdzie nam szybciej. Podotykamy, poprzyklejamy. Tak, tutaj to samo. I co? Chyba widzicie, jaki jest efekt. No w tym miejscu zdecydowanie ten pigment zostaje, on się bardzo ładnie wkleił w naszą bazę. No tutaj niestety nie miał się w co wkleić i tego efektu uzyskać, uwierzcie mi, nie chcemy. Zanim przejdziemy do konkretów, pokażę Wam jeszcze, jakie mamy możliwości do wyboru, ponieważ tak jak Wam wspominałam, na sklepie mamy ich kilka. Pierwszym z nich jest klej z Makeup Revolution. Jest to Glitter Glue, jest to produkt, który również ma formułę kremową. Wystarczy nałożyć odrobinę na powiekę, odczekać kilka sekund. On zaczyna delikatnie zastygać, robi się coraz bardziej klejący i wtedy delikatnie wciskamy ten pigment w klej. Jeżeli wolicie formuły bardziej emulsyjne, taki produkt w swojej ofercie ma marka Hean. Jest to bardziej w formie takiej pomady. Wystarczy nałożyć odrobinę na pędzelek, na paluszek, wklepać w powiekę. Jest to formuła bardziej zbita, jednak ma też właściwości takiego mocnego kleju do pigmentów. Wszystkie te bazy łączy ze sobą to, że powodują tak naprawdę, że ten pigment jest bardziej widoczny, cienie są bardziej intensywne, ponieważ te bazy można stosować również pod cienie prasowane. Zwiększą jego tak naprawdę intensywność i trwałość, co jest bardzo fajne w przypadku, kiedy mamy duże wyjście, dużą imprezę i potrzebujemy, żeby ten makijaż trzymał nam się maksymalnie długo. Jeżeli wybraliśmy już odpowiednią bazę, teraz przejdźmy do tematu pigmentów, ponieważ dobór odpowiedniego pigmentu jest również bardzo ważny. Na naszym sklepie znajdziemy drobinki o bardzo dużej cząsteczce, ale znajdziemy też bardzo drobno zmielone drobinki, które właśnie nazywamy pigmentami. Mamy również propozycje zmielonych pigmentów, które już są w formie prasowanej i już same w sobie zawierają tą formułę taką klejącą, dzięki czemu bez problemu nałożymy to na powiekę. Jeżeli chodzi o markę Makeup Revolution, ma bardzo dużą gamę kolorystyczną. Znajdziemy kolory czerwony, zielony, żółty, złoty. No są to przepiękne odcienie, które cudownie się mienią i one przecudownie wyglądają wklepane właśnie w tą bazę. Propozycją, którą możecie znaleźć na naszej stronie, jest to propozycja od marki Hean. Jest to nowa seria. Na naszej stronie możecie znaleźć aż 10 różnych odcieni pigmentów. Pozostawiają niezwykle błyszczące, diamentowe wykończenie na powiece. Mogą być one używane na mokro, na sucho, na klej. One nie tracą koloru oraz nie osypują się z twarzy, więc to jest też bardzo fajna alternatywa dla tych grubiej zmielonych drobinek, które już na pewno musimy wkleić na bazę. Jeżeli chodzi o palety z pigmentami prasowanymi, mamy tutaj propozycję od marki Makeup Revolution. Trzy różne palety z różnymi gamami kolorystycznymi. Mamy odcienie chłodne, ciepłe oraz paleta czarna, która jest tak naprawdę taką zwariowaną wersją. Ma bardzo dużo różnych takich bardzo intensywnych, ciekawych kolorów, więc bardzo fajna alternatywa dla tych, którzy nie boją się, lubią eksperymentować ze swoim lookiem. Zaraz pokażę Wam, jak aplikujemy te wszystkie produkty na naszą twarz. Ja już jestem gotowa. Dziś użyjemy produktu z marki NYX, jego klasycznego glitter primer oraz pigmentu numer 05. Klej najlepiej nałożyć sobie na rękę, delikatnie rozgrzać go, a następnie cieniutką warstwę wklepać w powiekę.
Ja już czuję pod palcami, że delikatnie zaczyna zastygać. Wysypujemy odrobinę pigmentu do nakrętki i dużym pędzelkiem wtłaczamy go w naszą bazę, tak aby produkt przykleił się do kleju. Widzicie, o co chodzi? Ok, ja jedną powiekę mam już zrobioną. Przypominam, że przy tego typie makijażu nie przesadzamy z ilością rzęs i dodatków. Sama drobina, sam brokat robi już naprawdę bardzo duże wrażenie. Cieniutka kreska, nieduże rzęsy i tak naprawdę jesteśmy gotowe. Zabieramy się do drugiego oka. Nakładamy niewielkie ilości na całą powiekę ruchomą, a następnie zabezpieczamy miejsce pod okiem. Wiadomo, drobinki mają tendencję do osypywania. I wklepujemy porządnie miejsce po miejscu. Pamiętajcie, że nam zależy na tym, aby ten brokat wkleił się w naszą bazę, czyli wpijamy sobie, dobijamy naszą bazę i tak naprawdę gotowe. Ok, kochani, na dzisiaj tyle. Tak wygląda mój skończony makijaż. Koniecznie w komentarzach dajcie znać, jaki kolor pigmentów Wy wybraliście na swój ważny dzień, albo jaki wybralibyście, gdybyście mieli możliwość wyboru. Koniecznie też subskrybujcie nasz kanał oraz szukajcie nas na Facebooku oraz Instagramie, tam będzie więcej inspiracji. Dajcie znać, czy przydały Wam się te rady. Zdecydowanie. Ja już lecę, a Wam życzę udanej imprezy. Pa!